Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot, w szczególności witam wszystkie zodiakalne barany w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co czeka Cię w tym miesiącu w poszczególnych sferach życia. W pracy i finansach, w uczuciach u singli i co w relacjach z bliskimi, czyli rodziną, przyjaciółmi, najbliższym otoczeniem oraz na koniec wyciągnę kartę radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość oraz na poszczególne sfery życia. Czytanie tematyczne typu wybierz talię, na relacje i uczucie, a także czytania tygodniowe. Pierwsze z nich ukazało się w zeszłą niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Ok, moi kochani, moje kochane barany, ja już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I całość czytania będzie tak naprawdę podzielona na trzy części. Na początku e, czytanie na pracę, finanse, później czytanie na uczucia dla singli i mm, na koniec czytanie na relacje z bliskimi, czyli z rodziną, przyjaciółmi, najbliższym otoczeniem. Na podsumowaniu e, karta rada. Jeszcze jedna rzecz, moi kochani. E, już w tamtym miesiącu, zresztą nie pierwszy raz, pojawiły się podwójne czytanie miesięczne dla wszystkich znaków zodiaku. Nie jest to przypadek, tak? Nie jest to błąd, nie jest to, to też to samo czytanie. Pierwsze czytanie jest to czytanie, które się już ukazało także w tym miesiącu. Jest to czytanie na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Natomiast to czytanie, które realizuję te, teraz, czyli drugie czytanie miesięczne na ten sam miesiąc, jest na poszczególne sfery życia. Także to nie jest, moi kochani, błąd. Po prostu patrzymy na dany miesiąc przez inny pryzmat, tak? Skupiamy się na innych rzeczach, dlatego też mamy dwa czytania miesięczne. Ok. E, praca, finanse, księżyc, siódemka buław, Wieża, rycerz buław, wasza energia, single, śmierć, dwójka kielichów. Ciekawe. Ciekawe, czego y, lub kogo dotyczy ta dwójka kielichów. Dziewiątka pentakli, tło, umiarkowanie, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, paź mieczy, karta szczerości, karta rozmowy, czwórka mieczy i piątka mieczy, siódemka pentakli w tle, rada, pustelnik. No więc, moi kochani, przechodzimy sobie do waszego czytania, zaczynając od pracy finansów. Karta księżyca, karta siódemki buław, karta wieży i w tle karta rycerza buław. Wiecie co, jeśli chodzi o ten miesiąc, e, karta księżyca jako pierwsza, mm, może tutaj mm, być przed wami coś w pracy niestety ukrywane, bo karta księżyca mówi o tajemnicach, mówi też oczywiście o intuicji. Natomiast mm, jest to przede wszystkim właśnie karta tajemnic, tak? Tego, że nie wszystko jest przed nami odkryte, że coś tutaj może się za naszymi plecami dziać. Siódemka buław może mówić o tym, że po pierwsze, my możemy to odczuwać, dlatego też będziemy troszeczkę w takim stanie gotowości. Może być to tajemnica, też siódemka buław może mówić o tym, że ci, którzy to robią, tak, ci, którzy nie mówią wam jakiejś prawdy, mogą obawiać się, jak na pewne wiadomości zareagujecie. No i karta wieży mówi o tym, że um, no ta wieża może runąć, tak, czyli te informacje mogą wyjść na światło dzienne. Pewna, um, pewna wiadomość w pracy może troszeczkę na was tak spaść niespodziewanie. Rycerz buław w tle mówi o tym, że wy tutaj zaczniecie działać, tak? Kiedy czegoś się dowiecie, mówię, jeżeli <clears throat> tutaj ta, ta sytuacja, ta wiadomość wam się po prostu nie spodoba, bardzo prawdopodobne, że wy postanowicie tutaj dość pod wpływem chwili coś z tą sytuacją zrobić. Jeżeli uznacie, że jest to dla was coś, na przykład, nie wiem, jeżeli tutaj coś będzie przed wami ukrywane, na przykład awans czyjś, bo możliwe, że z kimś tutaj rywalizowaliście o coś i ta druga osoba, gdzieś już zakulisowo było wiadomo, że to ta druga osoba coś dostanie, a nie wy. Dlatego też ze względu na waszą reakcję, ze względu na to, żeby tutaj, żeby tutaj może też przez jakiś czas jeszcze zatrzymać was w tym miejscu, nie będzie to przed wami przedstawione. I jeżeli wy tutaj się tego dowiecie, to bardzo prawdopodobne, że na przykład zaczniecie tutaj chcieć coś zmienić, tak? Czyli na przykład postanowicie, że nie będziecie tutaj czekać, nie będziecie działać, nie będziecie tutaj czekać, będziecie działać. Możliwe też, że w rycerzu, w rycerzu buław to jest też taka energia, ja tutaj zrobię po swojemu, tak? Ja tutaj jeszcze będę walczył o to, co dla mnie, za, na czym mi tutaj zależy, co jest dla mnie ważne. Bardzo prawdopodobne, że wejdziecie troszeczkę w taki tryb bojowy, że na przykład albo będziecie próbowali tutaj udowodnić, że lepiej na przykład na to stanowisko się nadajecie, albo też tutaj postanowicie jakoś tą sytuację zmienić, tak? Możliwe też, że w połączeniu z tą siódemką buław wejdziecie troszeczkę w taki no tryb bojowy, nie? Że a dlaczego tak? Dlaczego tak? Ja nie widzę powodu, dlaczego, dla którego tutaj ktoś miałby coś zabrać, co mi się należy, nie? Tak jak mówię, jakaś wiadomość, podsumowując jako całość, może być przed wami ukrywana ze względu na to, jak wy na coś zareagujecie. Jest świadomość tego, że coś wam się może tutaj nie spodobać, może tu mm, wasza społeczność właśnie zawodowa troszeczkę obawiać się waszej reakcji. Natomiast, tak jak mówię, mm, w związku z tym mogą być tutaj, e, <laughs> może to nawet nie być specjalnie ukrywane przed wami, ale może być to na przykład sytuacja, w której e, każda z osób, które tutaj będą w to zamieszane, nie będzie chciała jakby mm, pewnych rzeczy wam powiedzieć, żeby nie oberwać rikoszetem, mówiąc wprost, tak? To nie znaczy, że wy tutaj jesteście jakąś mega groźną osobą, nie? Nie to tutaj chcę powiedzieć, ale może jeżeli jest świadomość tego, że coś wam się może nie spodobać, no to wiadomo, nikt nie chce przekazywać złych wieści, tak? Nikt nie chce tutaj mm, mieszać się może uznając, że, że to jest czyjaś rola kogoś innego. Nie do końca się chce tutaj mieszać w to, żeby tutaj e, też może jakieś informacje przekazywać po to, żeby mieć potem z tego powodu jakieś konsekwencje, nie? E, co tutaj jeszcze te karty mogą znaczyć? E, Ta informacja też, to, to co jest przed Wami ukrywane, może w dużym stopniu na przykład rzutować na Waszą dalszą współpracę w tym miejscu, tak? Dlatego też e, ja bym powiedział, że e, też nikt nie będzie chciał tutaj z tą informacją się tutaj z Wami dzielić. Bardzo prawdopodobne, że e, na przykład jest tutaj brane pod uwagę na przykład zakończenie współpracy z Wami. W związku z tym też póki co jest to na razie w, w takim, powiedziałbym, w sferze tajemnic, tak, albo gdzieś takich negocjacji, albo jakichś tutaj rozważań. A póki co, jeżeli nie jest to podjęta decyzja, w związku z tym na razie nikt Wam po prostu tutaj nie ogłasza, ale Wy możecie wyczuwać, że coś się tutaj kroi, że coś tutaj przed Wami jest ukrywane, że o czymś tutaj nie wiecie, że troszeczkę tak ludzie mogą na przykład w tym miesiącu e, tak szeptać po kątach i czegoś Wam nie mówić, tak? Więc e, ja bym tutaj na razie radził Wam czekać, nic tutaj nie ruszać, bo czasem warto jest przeczekać, jeżeli jakieś nawet plotki się pojawiają, to czasem to jest w ogóle e, coś, co, na co nie warto zwracać uwagi, tak? Czasem po prostu warto przeczekać ludzkie gadanie i e, może się okazać, że te tajemnice to w ogóle nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Ok, przejdźmy sobie do... W ogóle, tak, tak jak wcześniej już nawiązałem, może to ta sytuacja w pracy w finansach po prostu mówić o tym, że ludzie wokół Was mogą w tym miesiącu plotkować na jakiś temat, tak? Mogą mieć jakieś dziwne... Może Wy też nie jesteście najbardziej otwartą osobą na to, żeby opowiadać o swoim życiu, na przykład prywatnym. W związku z tym yy, pamiętajcie, im mniej ktoś mówi o sobie, tym bardziej ludzie są ciekawi, tym bardziej próbują pewne sytuacje rozgryźć, tym bardziej próbują jakoś tam yy, pewne rzeczy wytłumaczyć sobie tak pokrętnie. No i budzi to jakby taką yy, kulę kolejnych spekulacji i rzeczy, które ludzie sobie tam tworzą i robi się taka kula śniegowa, tak? Z jakiejś małej ploteczki tworzy się cały scenariusz niemalże czasem fil- filmowy, tak? Jeśli chodzi o e, singli, karta śmierci, karty dwójki kielichów, e, dziewiątki pentakli, karta umiarkowania. Wiecie co? Jeśli chodzi o zbliżający się miesiąc, bardzo prawdopodobne, że jakaś relacja może, osoba może do Was wracać w tym miesiącu, dlatego że mamy kartę śmierci, czyli kartę transformacji, kartę rozpoczęcia od nowa, kartę zmian. Dwójka kielichów jest kartą właśnie odnowienia relacji, jest też często kartą nowej relacji, ale tutaj z tą kartą transformacji, no powiedziałbym, że bardzo mocno właśnie rezonowałoby powrót czyjś, tak? Z tą dwójką kielichów, czyli rozpoczęcia od nowa jakiejś relacji. Natomiast Pozostałe dwie karty jest to dziewiątka pentakli, czyli jest to karta skupienia na sobie. No i jest karta też w tle tego wszystkiego umiarkowania, czyli nie śpieszenia się, zachowanie odpowiednich proporcji. Może być tak, że ktoś tutaj w tym miesiącu, drogie barany, będzie próbował wrócić do waszego życia. Może odmieniony, może tylko pokazując jakoś swoje odmienienie, bo tutaj też karta transformacji w połączeniu właśnie z tą kartą dziewiątki pentakli. Dziewiątka pentakli jest kartą dbania o siebie, też jest kartą um, tutaj inwestowania w siebie, jest kartą też siebie upiększania, tak, pokazywania siebie w nowym świetle, jest kartą takiej zmiany wizualnej. Bardzo prawdopodobne, że po prostu ktoś z waszej przeszłości może chcieć do was wrócić w jakiejś zmienionej wersji, pokazywać siebie w totalnie inny sposób, tak? Tutaj może poprzez jakąś zmianę wizualną, poprzez jakąś taką, też jest to karta zasobnego singla, który jest w stanie sobie pozwolić na pewne rzeczy. Może ktoś tutaj zainwestował też w swój rozwój, w związku z tym teraz na przykład piastuje inne stanowisko. No ktoś tutaj generalnie może próbować wrócić i pokazywać swoją jakąś inną twarz, jakąś inną odsłonę, po to, żeby zwrócić waszą uwagę, po to, żeby tutaj pokazać swoją zmianę. Natomiast ja troszeczkę patrzę na to i tak sobie myślę, że niekoniecznie musi być to zmiana na zasadzie, że zmieniam coś ważnego, co wcześniej na przykład wam nie grało w tej osobie, tak? Może to być zmiana na zasadzie ubiorę się w ładniejsze opakowanie i będę tutaj pokazywał, że teraz może jeszcze bardziej tu mogę się podobać, albo być tutaj bardziej atrakcyjny, albo to, to są takie raczej energie mówiące o tym, że ktoś tutaj odwali się, taki przyjdzie z kwiatami, tutaj powie, że cały czas myślał, ale ja bym tutaj nie do końca też temu dawał wiarę. Nie mówię, że ta osoba yy, totalnie się nie zmieniła, ale to jest raczej, tu są takie energie mówiące o zmianie takiej powierzchownej, a niekoniecznie o takiej zmianie, zmianie wewnętrznej, o wewnętrznej tutaj przemianie mówiącej o tym, że ta osoba rzeczy, które wam tutaj nie odpowiadały, w sobie po prostu zmieniła, tak? W tle tego wszystkiego jest karta umiarkowania, czyli takie dość może chłodne z waszej strony przyjęcie, dość dużo wątpliwości związanych z przemianą tej osoby, z tą osobą, z tą relacją też może z jednej strony na przykład ktoś pokazujący um, tutaj jak bardzo się zmienił, a po drugiej jakby um, ta prawda i ta przeszłość na temat tej osoby i też fakty na temat tej osoby, które tutaj macie cały czas w pamięci, waszą historię, która i tak jakby ta druga część, tak, ta po tej stronie będzie tutaj e, dawała wam cały czas wątpliwości, pomimo tego, że ktoś może tutaj nawet przez jakiś czas starać się o wasze względy też, pokazywać wam jakieś, jakąś swoją wewnętrzną zmianę. Widać, że was te wątpliwości nie będą tutaj gasły, tak, tylko wy cały czas będziecie chłodne, będziecie jakby bały się może jakiejś powtórki z rozrywki. Natomiast tak jak mówię, <clears throat> jest to energia, w której widać tutaj, że, że ktoś no na pewno coś w sobie zmienił. Może tutaj zyskał więcej pokory, dlatego tym razem jakby bardziej się stara, ma więcej, um, może mieć w tym bardziej, więcej takiej siły i przekonania w tym, że, że warto o was walczyć, ale czy to będzie stan długotrwały, czy to będzie tylko chwilowe, to już jest pytanie otwarte. Może też te karty mogą mówić też o tym, że wy w tym miesiącu będziecie bardziej otwarte na to, żeby o siebie zadbać, tak? Że ze względu też może na pojawienie się z osoby przeszło- z przeszłości, wy też będziecie chcia- chciały się pokazać z jak najlepszej strony. W zasadzie bardziej niekoniecznie, żeby tą osobę do siebie przekonać, ale pamiętajcie, jednak yy, myślę, że wielu z nas ma takie coś takiego, że jeżeli tutaj się z kimś rozstajemy, jeżeli ktoś znika z naszego życia, to potem, kiedy się pojawia, chcemy pokazać coś na zasadzie, no niech zobaczy, co stracił, tak, niech zobaczy, co straciła. Więc może to być taka energia, że wy będziecie chciały jakby tą, pokazać się z jak najlepszej strony, ale niekoniecznie będziecie tutaj chciały do tej relacji wracać, bo to jest dwie e, kwestie, e, które niekoniecznie muszą iść ze sobą w parze, tak? Jeśli chodzi o bliskich, czyli rodzinę, przyjaciół, najbliższe otoczenie, mamy tutaj karty pazia mieczy, czwórki mieczy, piątki mieczy i siódemki monet. Może w tym, w tym miesiącu czekać Was jakaś ważna rozmowa na temat tego, że ktoś tutaj w Waszym życiu, powiedziałbym, że od dłuższego czasu macie wrażenie, że po prostu ta relacja dla Was nie działa, tak? Może być tak, że po prostu od dłuższego czasu, tym bardziej, że macie w tle siódemkę monet, że bardzo tutaj staracie się o poprawienie relacji z kimś tutaj, tak? Bardzo tutaj e, może w waszej e, znajomości jakiejś przez jakiś czas było gorzej, tak? Może tutaj wcześniej była kłótnia, teraz jest chęć wyjaśnienia czegoś, jakby wy możecie tutaj się starać o to, żeby jakąś relację tutaj naprawić, natomiast to się tutaj nie dzieje. W związku z tym będziecie na przykład chciały poruszyć temat wprost, tak? Czy, czy jest możliwość, żeby jeszcze wrócić do tych starych, lepszych relacji? Czy jest możliwość tutaj, żeby pewną relację odbudować? Bo mamy tutaj właśnie taką energię piątki mieczy, która mówi o tym, że możemy w pewnym momencie mieć wrażenie, że w jakąś relację wpompowujemy całkiem dużo naszego zaangażowania, całkiem dużo naszego czasu, a nie do końca to się dla nas tutaj zwraca, tak? Możemy w pewnym momencie po prostu podupaść w nadziei, że coś tutaj ma sens, tak? No i ostatnia energia tutaj to jest ta energia czwórki mieczy, która mówi o potrzebie odpoczynku, o potrzebie równowagi. Może to też być równowaga właśnie w dawaniu i braniu. Tak jak mówię, może tutaj być mm, rozmowa na temat, wprost na temat jakiejś relacji, tak, poprawy w relacji, zaprowadzenie jakiejś um, równowagi. Natomiast tak jak mówię, w tle tego wszystkiego jest właśnie ta siódemka monet mówiąca o tym, że dużo tutaj jakaś relacja wymaga od nas pracy, a niekoniecznie ta, to zaangażowanie to tutaj dla nas procentuje, to zaangażowanie dla nas wraca. I w pewnym momencie możemy tutaj dojść do wniosku, że musimy temat ten ze szczerością po prostu poruszyć, tak, że tutaj chcemy wiedzieć właściwie, na czym stoimy. Tak jak mówię, może wcześniej między wami a jakąś osobą była niezbyt przyjemna atmosfera, jakieś wydarzenie, jakaś rozmowa, która troszeczkę między wami namieszała. W tym momencie jest chęć poprawy tej sytuacji. Może nawet z obu stron być chęć poprawy tej sytuacji, ale cały czas macie takie poczucie, że coś tutaj nie gra, tak? Że coś tutaj jednak się między wami zmieniło. W związku z tym um, chcecie poznać um, tej drugiej strony opinię, tak? Powiedzieć um, to, co wy myślicie i też dowiedzieć się, co ta druga osoba ma w głowie, jak ona to widzi, co jest dla niej problemem. Otworzyć się po prostu i też yy, zyskać szczerość tej drugiej osoby co do tej sytuacji, tak? Yy, bo jednak ta piątka mieczy to jest właśnie yy, bitwa, w której dość dużo straciliśmy. Może między wami po prostu czasem ze względu na nawet na jakieś nieporozumienie yy, coś urośnie po prostu do zbyt dużych rozmiarów, a potem po czasie stwierdzamy, że to właściwie nie było warte tego, tak? Powiedzenie pewnych rzeczy nie było adekwatne. Może tutaj, tak jak mówię, ze względu na jakieś nieporozumienie z tą osobą relacja się popsuła. Eee, może być też sytuacja, w której na przykład którejś z was pewne informacje przekazało dalej, których nie powinno przekazywać. Eee, natomiast bardzo szybko tego pożałowało i chce tutaj jakby tą relację odbudować, ale to niestety nie działa w dwie strony. Ok, jeśli chodzi o kartę Rady, kartę Pustelnika, mamy tutaj w tym miesiącu dla Was, drogie barany, karta Pustelnika mówi o, o tym, żeby w tym miesiącu e, dać sobie więcej wytchnienia, tak? Pustelnik kojarzy się z odosobnieniem, kojarzy się z przemyśleniami, yy, kojarzy się z mądrością, więc może jest to zachęta do tego, żeby jeżeli w Waszym życiu no, dzieje się dość, yy, a tak tutaj pokazują karty, że tutaj w tej pracy jest, yy, powiedziałbym, że jakaś, może nie do końca atmosfera, też czujecie, że coś jest przed Wami ukrywane. W relacjach też jest jakiś, u singli jak jest jakaś wracająca e, Osoba, do której, co do której nie jesteście przekonani, jeśli tutaj chodzi o najbliższe otoczenie, jest tutaj energia mówiąca o tym, że jest chęć wyjaśnienia jakiejś sytuacji, jakiejś relacji, ale e, dużo się tutaj wokół tego dzieje, tak? Jest to zachęta do tego, żeby czasem na spokojnie przemyśleć pewne wydarzenia w naszym życiu, żeby tutaj na chwilę się zamknąć e, w sobie, tak? Po to, żeby znaleźć w tym wszystkim naukę, żeby znaleźć w tym wszystkim lekcję, żeby znaleźć w tym wszystkim mądrość i potem, żeby jednak już ym, po pewnym czasie, kiedy uspokoimy się, kiedy nabierzemy może innego dystansu co do otaczającej nas rzeczywistości, po prostu wrócić. To jest taka karta mówiąca o tym, że na ten moment może warto by było pobyć samemu ze sobą e, i troszeczkę odciąć może tą e, otaczającą rzeczywistość, rzeczywistość, która może do, do pewnego stopnia nas e, obciążać, tak? E, jest to karta właśnie mówiąca o takim budowaniu własnego spokoju, o przemyśleniach, o tym, żeby jednak poszukać tego spokoju samemu w sobie. Też może być to zachęta do jakichś praktyk związanych właśnie z medytacją, z, z jogą, tak? Takich, które dają nam spokój, tak? Dają nam wytchnienie od tego całego zgiełku, który jest wobec nas. Moje drogie barany. Dobrze, moje kochane barany, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.